Gazociąg Gustorzyn - Wronów przebiega przez teren kilku województw, przez województwo kujawsko-pomorskie, mazowieckie, łódzkie, ale, ale także część województwa lubelskiego. Łącznie liczy trzysta osiem kilometrów. To jest gazociąg, dzięki któremu zwiększamy szanse i konkurencyjność regionów, przez który przebiega, dlatego że każdy nowy inwestor dzięki temu, że mamy duży wolumen gazu, który jest możliwy do dostarczenia, może posadowić w pobliżu swoje inwestycje i nie musi czekać na infrastrukturę gazową, tylko ona już po prostu jest i funkcjonuje. To również jest zapasowe źródło uzupełniające źródło zasilania ciepłownictwa miejskiego. Mówimy o aglomeracji warszawskiej, łódzkiej, radomskiej. To także potencjalne zasilenie elektrowni w Kozienicach, gdzie toczymy w tej chwili proces inwestycyjny związany z budową przyłącza do Kozienic, do bloków gazowych w Kozienicach. W związku z tym on ma znaczenie zarówno regionalne, ale to nie wszystko, bo ma, ma też znaczenie, e, można powiedzieć, ogólnopolskie, ale także regionalne w Europie, dlatego że ten projekt, dzięki niemu możemy przesyłać większe wolumeny gazu na południe Polski, ale także możemy przesyłać więcej gazu do naszych sąsiadów południowych i wschodnich. Możemy dalej kontynuować jego rozbudowę w kierunku południowym, znacznie zwiększając tę moc, jeśli taka będzie potrzeba, co może być istotne w kontekście jednostek pływających regazyfikacyjnych, czyli tak zwanych terminali L N G, które budujemy w Gdańsku. Stamtąd możemy podawać większy gaz na południe, więc jest wiele, można powiedzieć, aspektów tej inwestycji. To, że ona ma sens i głębokie przekonanie o tym, że tak jest, wyraziła też Komisja Europejska, wspierając trzydziestoma procentami dofinansowania cały projekt. W tej chwili mamy przygotowany proces inwestycyjny budowania na północy kraju gazociągów między Gdańskiem a Gustorzynem. Tam obecnie funkcjonuje gazociąg, ale należy go rozbudować, położyć nową nitkę po to, żebyśmy mogli podać gaz z przyszłych terminali L N G w Gdańsku. Czyli to jest znowu kolejna duża inwestycja, kilkaset kilometrów. Jesteśmy po pozwoleniach na budowę, będziemy startować w przyszłym roku z projektem, można powiedzieć, budowlanym, w sensie już z inwestycją, tak? To jest projekt F S R U, czyli dwóch statków, które mogą stanąć w Gdańsku. Jeden już jest, można powiedzieć, pewny, ponieważ rynek potwierdził, Orlen potwierdził odbiór tego gazu z jednej jednostki, a na drugą czekamy, jeśli chodzi o potwierdzenie rynku, czyli to się skończy w październiku, jeśli będzie potwierdzenie rynku, stanie też druga jednostka. Trwa proces rozbudowy Świnoujścia, terminalu L N G w Świnoujściu, który skończy się w przyszłym kwartale, w pierwszym kwartale przyszłego roku, co też znacznie zwiększy możliwość odbioru gazu przez terminal w Świnoujściu.